<laughs> Nie, nie upuszczaj prezentu. Co to? Jest w końcu Ron! Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Jak widzicie, od zeszłego tygodnia jest już u mnie klimat świąteczny totalnie. Nie wiem, co się stało, ale w tym roku jak gdyby po prostu stwierdziłam, jedziemy z tymi świętami. Od razu zrobiłam sobie scenografię świąteczną. Dajcie znać koniecznie, co o niej myślicie. Mam też piękne świąteczne pierścionki, świąteczny naszyjnik, więc wszystko do siebie pasuje. Dlatego, że dzisiaj będę otwierać kolejny adwentowy kalendarz, tym razem z Harrym Potterem. Wygląda on tak i kupiłam go w Empiku za 140 zł. Jeżeli oglądacie moje filmy już jakiś czas, to wiecie, że uwielbiam Harry'ego Pottera i co roku staram się znaleźć mega fajny kalendarz z rzeczami z Harrym Potterem. Z Harry'ego Pottera. Tak właśnie, Harry Potterowy adwentarz kalendowy. A więc w tym roku nie było inaczej i znalazłam właśnie go w Empiku i to, żeby jeszcze nie było, jest on z Wizarding World, czyli oryginalny. Nie ma tutaj mowy o żadnych podróbkach, to jest zatwierdzony, oryginalny kalendarz Harry'ego Pottera. Natomiast jest tutaj napisane Warning Choking Hazard, czyli jest ryzyko zadławienia, więc jak gdyby nie wiem, co tutaj jest, ale otwórzmy ten kalendarz razem. Tak się prezentuje z przodu i teraz dum, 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 dum. Jaki on jest ładny! Damn! I w ogóle obczajcie, że jak dajecie go komuś na prezent, to możecie tutaj napisać dla, od. Mega to jest fajne, taki wiecie, zamykany, otwierany. Jakby co, to w ogóle nie mam pojęcia, co jest w tym kalendarzu, więc wszystko mnie zaskoczy. Zaczynamy okienko numer 1. Okej. Przez chwilę myślałam, że tam nic nie ma, ale potem się okazało, że jest bokiem, a więc... Taram! Są to, słuchajcie, Harry Potterowe sticky notes z Harrym. Już otwieram i sprawdzam. <gasps> Uuu, on tutaj czaruje. I to jest czar Expelliarmus.
Expelliarmus!
I jak widzicie, są to samoprzylepne karteczki. Każda jest taka sama, jest tu po prostu Harry, który czaruje. Spoko! Sticky notes zawsze się przydadzą. Teraz numer 2. Och, jak się cieszę, że one są po kolei. Jak testowaliśmy w zeszłym tygodniu ostre sosy, było ich 24, to było z Patty i z Yoshim, to one były przemieszane i jeszcze tak wiecie, nie do końca widoczne, więc to było cięższe. Numer 2 to... Ale to jest cute! Gumka ze zgredkiem. Ogólnie ja nie jestem fanką gumek do ścierania, takich, wiecie, ładnych, bo w większości z mojego doświadczenia wynika, że te gumki nie ścierają wtedy. Ale chciałabym bardzo, żeby ta ścierała.
Ja uważam, że to jest super cute. Taki malutki, uroczy zgredek. Więc jeżeli dziwnym trafem by się okazało, że tutaj w tym kalendarzu będzie też na przykład ołówek, to mam już karteczkę, mam gumkę i to przetestuję. Jak do końca nie będzie żadnego ołówka, to wtedy przetestuję to, wiecie, potem z normalnym ołówkiem. Ale uważam, że gumka do ścierania, jeżeli ściera, też jest przydatna. Teraz mamy numer 3. O, okej. Może ja to będę tak bokiem otwierać, przynajmniej będziecie widzieć, co ja tu mam. Okej, no ja pokażę, a potem powiem. Tada! Kolejna gumka do ścierania, więc jak gdyby mam takie okej, czy na pewno będę potrzebować dwóch, albo może i nawet więcej gumek do ścierania? I mam takie raczej nie, ale z drugiej strony potem jak patrzę na to, to myślę sobie, oczywiście, że będę potrzebować dwóch gumek do ścierania. On jest taki uroczy, że umieram. Serio, taki piękny gryf. Nie wiem, czy widziałem kiedyś piękniejszego, w sensie słodszego gryfa ever. Myślę, że nawet jak miał stać, to i tak jest mega cute. Dobra, ale na razie jak gdyby koniec tych papierniczych, dajcie mi mięso. Jakby ja chcę mięso, więc czwóreczka. Jest tu większe okienko, jak widzicie, proszę bardzo, mam nadzieję, że widzicie. Oś, porwałam. Nieważne, ale tu... O Jezu, jaki ten kalendarz chyba będzie po prostu pełny uroczych rzeczy. Ale co my tu mamy? Bardzo dobre pytanie to jest. Wygląda trochę jak naklejki, trochę jak tatuaże. Otwieram, sprawdzę. Okej, teraz widzę, to są tatuaże. Mamy borsuka, czyli herb z Hufflepuffa. Dalej mamy Hagrida i kota i to jest pewnie profesor McGonagall. Świetnie, Aga, bardzo dobrze. Kolejna karteczka. Tutaj mamy, nie, czy to jest herb? Znak chyba Slytherinu. Książkę tą, jak on się nazywa? No tą książkę, która miała zęby i krzyczała na wszystko. Pióro i mamy, to jest chyba z herbu Ravenclaw. Wydaje mi się, że to jest kruk. Dalej, o, zobaczcie, jaki uroczy wężyk. Tutaj jest jakby, załóżmy, że rzeczywiście z herbu Slytherinu, z herbu Gryffindoru. To jest pies. Wydaje mi się, że to jest... Czy to jest Cerber? To, że Cerber miał trzy głowy, więc jak gdyby nie wiem, o co chodzi, ale załóżmy. Tutaj... Okej, interesujące. Gryf znowu, wróżka, ten taki pixie, okulary, no i wiadomo, złoty znicz. Więc jak na tatuaże to jest to bardzo ciekawe, ale w tym momencie to mi daje vibe taki na zasadzie, że tu powinno być napisane, ten kalendarz jest tylko dla osób do lat 13, bo dla reszty to może być zbyt dziecinne, bo jak gdyby ja nie widzę absolutnie siebie, która by miała mieć taki tatuaż, nawet jak jest temporary. Są słodkie, ale bardziej mi to widziałam, że tylko naklejki.
Niż jako tatuaż. I zastanawiam się, czy na przykład ten tatuaż można gdyby nałożyć sobie na jakiś przedmiot, czy to jest tylko na skórę. Ale ogólnie nie wiem, bo nigdzie tu nie ma instrukcji, nic nie napisali, więc jakby mogę sobie tylko i wyłącznie przetestować. Możliwe, że to był błąd, że nawet nie zobaczyłam, co jest w środku, ale ja nigdy nie chcę patrzeć, bo dla mnie to jest, wiecie, takie ekscytujące, taka niespodzianka, takie wow, co tu będzie. Więc bardzo możliwe, że to będzie kalendarz taki na zasadzie tylko cute rzeczy, których nie będę mogła użyć, ale jedziemy dalej. Numer 5. Okej. O, okej, wiem, co to jest, już otwieram. Akurat to jest całkiem przydatna rzecz, bo jest to zawieszka, można powiedzieć, że na bagaż albo w zasadzie na cokolwiek, taka w formie karty, jak wiecie, karta płatnicza. I tutaj możecie sobie napisać, jak gdyby kim jesteście, adres, miasto, numer telefonu i tak dalej. Więc jak gdyby ogólnie całkiem przydatna, nie zniszczy się, bo nie jest papierowa, więc przemyślane. I to zapięcie też jest gumowe, więc też jak gdyby się, nie wiem, nie zamoczy i tak dalej. Jest to całkiem spoko i w ogóle, teraz dopiero zobaczyłam, jak idealnie pod kolor. W ogóle zobaczcie, ja tego nie planowałam. To jest jak moja kreska i moje usta, a to jest jak moja bluza. Wow, Aga, you're on fire. Thank you, I know. <laughs> Okej, teraz mamy jakieś 3 bardzo małe okienka, 6, 7, 8 i zastanawiam się, co tu może być, bo to jest naprawdę małe, w sensie, zobaczcie, jak, ja nie wiem, czy ja to wyjmę z tymi paznokciami w ogóle. Okej. Co to? Okej, otwieram i już wam pokazuję. To, że Hagrid, to od razu widać, ale co to? Przypinka z Hagridem. Czyli możecie ją sobie zawiesić w zasadzie gdziekolwiek, na nerce, na ubraniu, na jakimś kołnierzu, na szaliku. Fajnie, że to jest tak jakby taka zapinana, bo ona się mniej gubi, bo są jeszcze takie na magnes, ale ja się ich strasznie boję, bo wiecie, jak się zahaczy, no to już nie ma. Więc jest jedna z Hagridem i tutaj powinny być pewnie jeszcze dwie, więc lecimy numer 7. Zabijcie mnie, ale... No, nie, nie upuszczaj prezentu. Spadł. Zaraz to poprawię. No cóż, nie wiem, czy znowu go nie upuści, ale miejmy nadzieję, że będzie się trzymał. Więc wracając do tej zapinki, nie mam pojęcia, kto to może być. Nie wiem, czy to nie jest McGonagall, ale szczerze? Patty! Co to za typiara? Czy to jest McGonagall? Co, kto to jest?
Na pewno nie kojarzysz tej typiary?
No właśnie, nie mogę skojarzyć.
Czwarta część. Bal.
To nie.
Mhm, tak.
Nie. Tak wyglądała?
No, tak wyglądała, tak. Miała takiego koczka i takiej tu wystawały, miała taką długą właśnie różowo-fioletową sukienkę.
Wyparłam to z pamięci, to mi tak do niej nie pasuje. Okej, tutaj fan numer 1 <laughs> z Friendsów i Harry'ego Pottera.
Tak.
Już jest sprawa związana, to jednak jest Hermiona. Wow, okej. Ta przypinka wygląda w ten sposób, jakbyście chcieli zobaczyć. No, jak gdyby ja nie pamiętałam tego, wyparłam to totalnie z głowy. Więc teraz spójrzmy na numer 8. O, któż by to mógł być inny?
Możliwe, że zgadliście, jest to przypinka z Harrym. Wygląda w ten sposób i w ogóle ta cała stylistyka jest dla mnie taka mega jak Funko Pop, czyli tak jakby to był kalendarz w ogóle taki, wiecie, wyprodukowany przez Funko Pop z kooperacją z Harrym Potterem. Nie mam pojęcia, ale ogólnie to jest taka wersja cute. O, dobra, i teraz widzę, on ma, zobaczcie, on ma smoking czy tam garnitur i ona ma tą sukienkę i to jest z tego samego pewnie wydarzenia, więc okej, ma to teraz sens. Lecimy z numerem 9. Uuu, damn. Ta sama stylistyka, bo to jest z tego tatuażu, z tego. Tyle, że przerobione na naszywkę, a w zasadzie bardziej na naprasowankę, bo jak widać tutaj się, wiecie, błyszczy, więc po prostu to się przyczepia do ubrania i potem prasuje żelazkiem i jak gdyby ten klej się rozpuszcza i wżera w ciuch. Nawet chyba pasuje do tej bluzy. Ogólnie to jest taka cute wersja tego nie herbu, tylko znaku Slytherin. I w ogóle ten wąż wygląda, jakby po prostu wystawiał język. Na zasadzie nie, że taki, wiecie, że snake, tylko taki bardziej <laughs> serio, zobaczcie, bo to jest taka stylistyka cute i ten wąż tak... <laughs> Może to jest tylko moje odczucie, ale dla mnie to jest zabawne. Numer 10. <laughs> Znowu jakaś coś takiego małego, kartkowego, aż się boję odwrócić. O, okej, na pewno wiemy, że to jest Hermiona. Tylko co to jest? Nie! Trzymaj ten prezent, please! Ciekawe, ile razy do końca odcinka się zbuntuję, bo ogólnie ja go tak nie kupiłam, tylko stwierdziłam, że po prostu super będzie pasowało, wiecie, jak będzie tak trzymał ten prezent, nie? Jakby fajne to. Tak sobie wymyśliłam, ale się nie trzyma. W każdym razie, wracając. To są, słuchajcie, chyba naklejki. I mamy naklejkę z Hermioną. Mamy naklejkę z Harrym, naklejkę z... O, Jezu, nie pamiętam jej imienia. Ja wiem, kto to jest, ale nie pamiętam. Nie chcę znowu wołać Patty, bo to jest ta blondyna, w której... O, po prostu napiszę to tu, bo ja ją znam, ale nie pamiętam imienia. I mamy Malfoja. Jest akurat na płasko, w poziomie. Teraz numer 11. I... O, okej, czyli co będzie cała ekipa przypinek? Uuu, i chyba to będą wszyscy z tego właśnie, <laughs> z tej uczty, bo tutaj mam przypinkę Malfoja. Tak mi się przynajmniej wydaje, no wygląda na Malfoja, tylko ma takie trochę za ciemne włosy, ale załóżmy, że Malfoy. 12. To znowu ona w tym samym wydaniu, który nie do końca akceptuję, tylko tym razem jest ona na bryloku. Taki silikonowy brelok z Hermioną. Okej, fajny, ładny detal, dobrze wykonane, ale nie przemawia do mnie jakoś bardzo. 3. O! Już mam! Już mam! Luna!
Wiedziałam, że sobie przypomnę. <laughs> Okej! Numer 13. Tu są narysowane jakieś miotły w ogóle. Ciekawe, czy tutaj będzie miotła? Może, a może nie. Co to jest? Coś bardzo cienkiego. Wow. Pretty random. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, do czego to służy, ale ogólnie jest to metalowe pióro z napisem Wingardium Leviosa. Może to jest zawieszka na choinkę? No teraz to na pewno by mogła być, ale ogólnie... O! Jaki to ma dźwięk? A jakby metalem o metal? O! Metal o metal nie różni się bardzo od mojego paznokcia o metal. Ale co ja mam z nim zrobić, to autentycznie nie mam pojęcia. Ja je naprawdę po prostu zawieszę na choince, może to jest to, co tu ma być. Czy to mogę widać? No ogólnie nie widać. No w każdym razie piórko metalowe. Nie wiem, do czego się może przydać, no ale było całkiem ładne. 14. Co to? O, tym razem jest to Hedwiga Magnes. Tak podejrzewam, bo jakby no wygląda tak. Jest mega cute, bardzo urocza. No i magnes, wiadomo, zawsze można przykleić na wszystko metalowe oprócz piórka. Okej, 15. Jak na razie mam takie bywały o wiele lepsze. Uuu. Cóż to? Ja już wam pokazuję, bo ja już wiem, ale... Well, z tego co mi się wydaje, to jest to ściereczka do czyszczenia ekranu z różnymi motywami z Harry'ego Pottera. Mamy tutaj Hedwigę, mamy jakieś te eliksiry, książkę. O, jest Ron! Juhu, w końcu jest Ron, Hermiona, ten straszny pająk. Patronusy? Tak się tak, patronusy. W każdym razie, no jest to ładne, ale... Albo może do okularów to też jest, wiecie, ekran, okulary, coś takiego. Ja nie noszę okularów? Nie wiem, co mam o tym myśleć. No i jest to całkiem ładne, jak widzicie, takie, no ładne, ale czy jakoś mega przydatne? No nie wiem. Dobra, 16! O, znowu duże okienko. Oby tu było coś mega fajnego. Please, please. <gasps> Okej! Too soon. Za szybko się ucieszyłam. Co to jest? Czemu ja nie wiem, co to jest? Ale to ja powinnam wiedzieć chyba, ale ja jestem w tym taka zła. Co to jest? Patty, help! Jedna fajna rzecz w tym kalendarzu, naprawdę. No maskotka do powieszenia jest w samochodzie czy coś, a ja nawet nie wiem, kto to jest. Patty nawet nie wie, kto to jest. Umówmy się, gdyby chodząca...
Ja nie wiem. Jedyne, co mi przychodzi do głowy... Nie no, ale jedyne, bo ma taką minę ostrą. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to Krum był taki zły.
Słuchajcie, jak wiecie, napiszcie w komentarzu. Proszę, pomóżcie nam, bo jak gdyby to jest zagadką do tej pory najlepsze okienko w ogóle, Patty. Tak by the way.
Nie wiem.
A czy...
O, do okularów czyszczenia!
<laughs> Bo ty nosisz okulary i miałam takie me. Działa?
Nie wiem. <laughs> Musiałabym zdjąć okulary. Dobra, no mi się wydaje, że to jest Krum, ale ręki sobie uciąć nie dam. Strzelałabym, że Krum, dajcie znać, co myślicie.
No. Dobra, otwieram dalej, w razie co będę wołać. Numer 17. Podejrzewam, że znowu to może być jakaś taka zawieszka mała, bo jest to dosyć małe okienko, ale Zaraz. Brelok. Nie pamiętam jej imienia, ale breloczek wygląda tak, w ten sposób. Mega, mega cute. Zaraz, może ja sobie przypomnę. Please, przypomnij sobie wcześniej niż później. Padma? Padma? To była Padma? Mam nadzieję, że to Padma. W każdym razie, taki Padma. Breloczek. I lecę w 18. Kolejny brelok. I uwaga, kogo my tu mamy? Jest to Harry w pięknym smokingu. Więc mamy na razie trzy breloki. I chyba teraz będzie kolejny, bo tak rozmiarowo to wygląda. 19. O, jest w końcu Ron! Mega cute zawieszka z Ronem. Bardzo fajne, takie piegi. Serio pięknie to wygląda. Więc teraz mamy 20. Podobna wielkość, ale nie wiem, czy to będzie też brelok. To chyba będą magnesy z herbami domów. Zobaczmy. Mamy Ravenclaw, Hufflepuff. Aha, czyli jeszcze czekają nas dwa kolejne. Czyli mamy Ravenclaw i Hufflepuff. Mega cute. I wszystkie rzeczy z Ravenclaw oddam Patty, bo ona jest z tego domu, więc tutaj na pewno odkładam dla niej. I teraz lecimy na 21. Nie wiem, czy tutaj znowu nie będzie przypinki. O, nie. O, za ciasno. O, mam! Słuchajcie, to jest washi tape z tymi wszystkimi. Tu są chyba herby po prostu. No, z herbami. Ale tu jeszcze są jakieś dodatki. Jezu, zobaczcie, jakie to jest piękne. Jest wąż, ale są też potiony, w sensie te eliksiry obok. Ravenclaw, mamy pióro i dziennik. Hufflepuff i tutaj jest Mandragora i Tiara. Gryffindor z miotłą i zniczem. Więc jest to bardzo, bardzo urocza taśma i na pewno mi się przyda, więc to jest mega fajne, przynajmniej dla mnie. I teraz lecimy numer 22, też jest dosyć mały, ale zobaczmy, co tutaj będzie. O, kolejny washi tape! Jest! Tym razem z postaciami. Nie wierzę, zobaczcie, kto tu jest. Krum. To jest on. To jest on na tym balu. I tu on wygląda jak on. A tu w ogóle fioletowe włosy. Co to jest to? Jak gdyby on miał to tylko na ramieniu, a to mu się w ogóle zlało na całość. Porównajcie sobie te dwie rzeczy, jakby co? Serio? Ale Patty bardzo dobrze zgadła. Nie wiem, czemu ma fioletowe włosy, nie wiem, co się stało tutaj, ale jest to totalnie jak gdyby zepsute. To nie powinno tak wyglądać. Więc dobrze, że przynajmniej na taśmie jest okej. Dalej mamy Rona w wersji z balu. Mamy też Harry'ego, jest Hermiona, Hedwiga i to było na tyle. Więc też spoko, kolejny washi tape, bardzo ładny, taki błękitny. I zostały dwa ostatnie okienka, 23.
O, okej, kolejne magnesy. Czyli tu był Ravenclaw i Hufflepuff i teraz mamy Gryffindor i Slytherin. Mega cute. Jest takie urocze. Serio, spójrzcie tylko na to. Ta stylistyka jest przepiękna. 24 grudnia. Zobaczmy, co tutaj będzie. Mega cute, mega cute, mega cute, mega cute, mega cute, ale co to jest? Nie wiem, ale jest super cute. O! Już wam pokazuję. Mega przydatne w ogóle, serio. Szczególnie dla fanów Harry'ego Pottera. Wow! To są zawieszki na prezenty. W sensie jak kupujecie komuś prezent, to macie taką karteczkę i z tej strony macie dla kogo i od kogo. I to jest pierwsza wersja właśnie z herbami domów. Kolejna jest z Ronem, Harrym i Hermioną. O, i z Hagridem! Dalej mamy znowu Hagrida, Harry'ego i Dumbledora z Hedwigą. I tutaj mamy znowu dla i od kogo. Pociąg. <laughs> Możliwe, że to jest w ogóle w formie biletu, załóżmy. I o, ale ładne, fajnie, no to wygląda jak w ogóle bilet, albo po prostu w każdym razie mamy peron 9 3/4 i znowu mamy dla kogo i od kogo. O, on jest mega urocze. Ja lecą sobie na gryfie. I tutaj, o, ale ładna jest ta strona, mega fajne. I ostatnie, ojej! Expecto Patronum! Przepiękne, super. Naprawdę bardzo ładne i to się przyda nie tylko na święta, ale ogólnie wiecie, urodziny, jakakolwiek inna okazja. I jest tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć takich zawieszek, więc sześć prezentów, szczególnie dla fanów Harry'ego Pottera, macie z głowy. Wow! Uważam, że to jest mega fajne, mega przydatne. Super. A teraz, tak jak obiecałam, przez to, że nie było tutaj żadnego ołówka, to wezmę sobie swój, który de facto też jest z kalendarza adwentowego z Harrym Potterem, ale chyba z zeszłego roku, albo nawet sprzed 2 lat. Tutaj było zaklęcie, które się już wytarło. A, Expelliarmus. Było takie zaklęcie, więc biorę sobie <laughs> tematycznie karteczkę też z tym samym zaklęciem, gumki do ścierania, żeby zobaczyć, czy to działa. Nie umiem rysować prosto rzeczy, ale już trudno. Załóżmy, że szkic jest. Widzicie? Widzicie. I teraz zobaczmy, czy te gumki ścierają. Okej. Wygląda na to, że jest to działająca gumka. W miarę działająca. No, wydaje mi się, że ściera w miarę jak normalna gumka, to znaczy widać, że jakieś tam elementy zostały, natomiast nie jest tak, że ona jest nieużywalna, więc te obydwie gumki działają. A więc tutaj widzicie, jak się prezentuje cały zestaw, 24 okienka za 140 zł. Przyznam szczerze, że nie wszystkie rzeczy mi się przydadzą, Ale jest też dużo takich, których można dać komuś na prezent. Więc jeżeli podoba się Wam taka stylistyka, to wydaje mi się, że spodoba się Wam też ten kalendarz, ale przypatrzcie się dokładnie i przemyślcie, czy to będą rzeczy dla Was. Ja oczywiście, tak jak mówiłam, podzielę się z Patty, podzielę się z resztą znajomych, którzy lubią Harry'ego Pottera, więc nic się nie zmarnuje. Natomiast czekajcie na kolejne świąteczne filmy na tym kanale i na kanale Beauty. W każdy piątek na kanale Beauty i w każdą środę na tym kanale. Więc dzięki piękne za oglądanie i do zobaczenia. Pa, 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 pa! A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to możecie sobie kliknąć któryś z tych filmów po prawej, a jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to możecie nadrobić klikając tutaj w moją okrągłą twarz. Bardzo serdecznie zachęcam. Dziękuję pięknie i do zobaczenia. Pa, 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 pa.